Nie wolno zapominać o obronie, bo wiadomo, że Real jest wielką siłą w ofensywie.
Beckham, trochę mniej widoczny w drugiej części gry do Salgado, ale to podanie fantastyczne. Ronaldo, bliskie uderzenia, na szczęście dobrze, dobrze, po raz kolejny zablokowany przez Głowackiego. Baszczyński, Zieńczuk, śmielej wychodzą Wiślacy, Żurawski. Wymieniają piłki z Zieńczukiem i Salgado w porę.
Próba rozegrania dwójkowej akcji Tomka, Żuras, Tomka Frankowskiego z Żurawskim i tutaj niewiele brakowało, a Tom, Maciek wygrałby pojedynek Salgado i rzeczywiście byłaby dobra sytuacja.
Głowacki do Kłosa. Bardzo dobra dyspozycja środkowych obrońców. No, nie dał rady Frankowski.
Gra jest szybka, rzeczywiście te akcje zmieniają się raz z jednej, raz z drugiej strony, stąd być może jest trochę niedokładności, ale drużyny po przechwycie starają się jak najszybciej zaskoczyć przeciwnika właśnie z pominięciem drugiej linii, dobrym, długim podaniem. No, czasem jest to kosztem tego, że te podania są niecelne.
Luis Figo do Raula. Ten do Roberto Carlosa. Zidane po lewej stronie. Zidane i Baszczyński. Carlos pięknie do Zidana. Ale tym razem znakomity Francuz pomylił się. Na szczęście dla Wisły piłka w aucie.
Tak było nie, to niegroźne dośrodkowanie.
Raz jeszcze akcja Żurawskiego.
I tutaj Marek Zieńczuk zdecydowanie źle przyjął piłkę, a była to fantastyczna sytuacja. Miał jeszcze do wyboru podanie, gdyby dograł do środka, to Wiślacy stanęli przed doskonałą szansą.
Raz jeszcze fantastyczna interwencja Kłosa. A przy linii bocznej rozgrzewa się Fernando Morientes. Znów jako rezerwowy. Wydawało się, że po fantastycznym sezonie w Monako powróci do pierwszego składu. Schodzi Zinedine Zidane, gotowy do wejścia Guti. Morientes zapewne za Ronaldo. Zidane żegnany oklaskami. Naprawdę pokazał kilka znakomitych akcji i tak jest. Ronaldo nieśpiesznie schodzi w kierunku Linii bocznej. Dobra partia, ale w jego stylu. Momentami niewidoczny, ale wtedy, gdy trzeba, gubił obrońców. Nie tylko polował na strzały, ale bardzo często podawał. Ta akcja z Zidanem mogła zakończyć się stratą gola przez Wisłę.
Ta gra właśnie Rivaldo długimi momentami wyłącza się z gry, natomiast jest to niezwykle groźny zawodnik. Tak jak powiedzieliśmy, kapitalna technika, przyspieszenie, pojedynki jeden na jeden i oczywiście strzał prawa, lewa noga bardzo groźny.
I doczekali się kibice Realu Madryt, którzy najbardziej lubią ustawienie w ataku Morientes Raul, ale na razie Guti. Kłos poradził sobie. Przedtem jednak przerwana akcja przez arbitra i z linii pięciu metrów piłkę będzie wybijał Majdan. Morientes i Raul ponownie w ataku. Widzimy, że był spalony. Fernando Morientes, piłkarz nieszczęśliwy, bo ledwo co wrócił do zespołu Realu Madryt, a już mówi się o tym, do jakiego innego zespołu przejdzie, za kogo będzie wymieniony. A swoją grą udowadniał przecież, że nawet w takim zespole jak Real Madryt, wbijając mu bramki w meczu pucharowym, no powinien mieć miejsce w składzie.
Ba- Tak, rzeczywiście Monaco awansowało do, do finału dzięki Morientesowi i, e, przeciw, i to właśnie przeciwko Realowi.
Zmiana Kalu Uche na Damiana Gorawskiego. Zmiana chyba na lepsze, zdecydowanie na lepsze, bo widzieliśmy odważną akcję Gorawskiego zakończoną faulem Roberto Carlosa i teraz rzut wolny dla krakowskiej Wisły. siedemdziesiąta minuta. Szymkowiak, dobra centra. Znów poderwał się stadion i znów niewiele brakowało, by oddać strzał. Popatrzmy na tę centrę Szymkowiaka. Coraz więcej Szymkowiaka w grze. W pierwszej połowie momentami trochę nieobecny. Nie mógł rozgrywać piłki, nie mógł podawać. W tej drugiej części, części gry więcej zależy od niego.
Mirek Szymkowiak przede wszystkim ograniczał się do gry defensywnej w pierwszej połowie. Obecnie jest bardziej aktywny, a znamy go doskonale właśnie z dogrania piłek. To jego ostatnie podanie, prostopadłe piłki, robi to świetnie, właśnie wyrabiając poprzez takie podanie pozycję partnerom.
W końcu możemy oglądać Real wybijający piłki przed siebie. Te trafiają do Wiślaków. Role przynajmniej na razie odwróciły się. Brutalny faul na Gorawskim.
Helguera rzeczywiście zbyt ostro potraktował Damiana Gorawskiego.
No to świadczy też o tym, że Gorawski zaczyna sprawiać kłopoty graczom Realu.
Ewidentny faul.
I znów Szymkowiak, podobnie jak przed minutą, dwiema minutami.
Tak, tam mieliśmy dochodzącą piłkę do bramki, teraz z pewnością odwrotna rotacja.
Żurawski! Ach, jakże było blisko, ale Michel Salgado zablokował uderzenie.
Bardzo dobra piłka, świetne dośrodkowanie. Tam Maciek Żurawski wyrobił sobie świetną pozycję, przyjął piłkę, ale już nie zdążył dokładnie strzelić.
Ta pantomima w wykonaniu Michela Salgado, to wymachiwanie rękoma mówią same za siebie. Było bardzo źle, było blisko utraty bramki. Salgado uratował, ale teraz Figo. Beckham. David Beckham. Znakomite podanie. I Morientes. Niestety, proszę Państwa, siedemdziesiąta druga minuta gry. Wystarczyło, że był jeden przebłysk geniuszu, że była znakomita, wyborna wręcz centra Davida Beckhama, że był Fernando Morientes, który wrócił do pucharowego składu Realu po roku przerwy. I jest bramka. Jest bramka dla Realu, choć wydawało się, że tego gola zdobędzie Wisła.
Tak, chwila nieuwagi. Mijailović dopuścił do dośrodkowania to, co wcześniej mówiliśmy, że należy na tyle się zbliżyć do przeciwnika, aby nie dopuścić do dośrodkowania. Wiadomo, że Beckham potrafi to zrobić świetnie, a tutaj Morientes przedarł się przez blok Baszczyńskiego i niestety Wisła przegrywa jeden zero.
Wystarczyła wymiana piłek między Figo i Beckhamem. Wystarczyło, że znów w polu karnym po raz pierwszy po dłuższej przerwie znaleźli się Raul i Morientes, że zgubili polskich obrońców, że przede wszystkim Raul znakomicie koncentrował na sobie uwagę polskich piłkarzy. Pokryli Raula, nie dali mu dojść do uderzenia, ale jego partner Morientes strzelił bramkę. A wynik był tak dobry i dobra była gra. Zobaczymy, jaka będzie odpowiedź Wisły.
Tutaj trzeba powiedzieć, że obowiązkiem właśnie skrajnego obrońcy jest, czy zawodnika, który znajdzie się na danej pozycji, jest to, że nie może dopuścić do dośrodkowania. Absolutnie musi być, musi nastąpić wtedy blok i rzeczywiście nie dochodzi do takich sytuacji. Tym bardziej, jeżeli dośrodkowuje, to właśnie Beckham.
I niestety na tym polega klasa takich drużyn jak Real Madryt. Wydawało się, że Wiślacy otrząsnęli się z ich przewagi, że oni strzelą bramkę, że zaczynają panować nad sytuacją w tym meczu i wtedy wystarczyło, że trzech znakomitych graczy, Figo, Beckham i Morientes, jeden po drugim, po kolei znajdowali się przy piłce. Ten ostatni zakończył akcję strzałem. Guti. Figo. Ponownie Guti. Bardzo swobodnie. Ale teraz Wiślacy mają z kolei więcej miejsca na boisku. Żurawski do Zieńczuka, ale Roberto Carlos. Skąd on ma tyle sił?
Fantastyczny powrót. Jeszcze niedawno konstruował wraz z innymi graczami akcję ofensywną przy polu karnym Wisły. Wrócił jednak w kilkanaście sekund sprintem pod własne pole karne. No i zaprzeczył opinii o sobie, że jest zawodnikiem, który więcej atakuje, a mało broni.
Pro... Wrodzone zdolności motoryczne Carlosa. Ten zawodnik rzeczywiście potrafi zaatakować i jeżeli jest taka potrzeba, natychmiast wrócić. Ta akcja dobrze się rozwijała. Tu Maciek Żurawski troszeczkę niecelnie zagrał, zbyt niecelnie w kierunku Zieńczuka i Carlos Alberto był bliżej piłki, stąd pewna interwencja.
Próbował Salgado obiec Mijajlowicza. Dobre podanie Morientesa, ale na szczęście Wiślak zorientował się i kolejny.